Witam, witam widzowie fani. Dopiero wróciłem do domu. Teraz będę robił kolację. Dzisiaj nie ma streama. Przykro. Widzowie fani. To jest coś wam powiem. To jest to samo, co parę minut temu robiłem streama na żywo. Wy chcecie stream, a jak ja puszczam wam sprawy pozdrowień, to nie będę zamawiać, ale streama chcę obejrzeć. <laughs> Błąd. Coś jest za coś, jak się mówi. I tak, widzowie i fani, wchodzę z wami w dobry układ. Podaję wam rękę. A ja sobie robię, jak się mówi, kolację. Chwilę posiedzę, bo jutro do roboty. Na 6 rano. Taka jest prawda. Ja mówiłem widzowie fani, że nie zawsze będzie stream. To my ustalamy, nie wy, widzowie fani. Wy możecie powiedzieć, kiedy może będzie stream, czy coś takiego, ale to nie wy ustalacie, tylko my. Ja powiedziałem krótko, widzowie fani. Na streamie był dzisiaj stream. Robiłem streama. To dlaczego nie puściliście donate'a? Inne rzeczy. A no właśnie, no właśnie, właśnie. Ech. Ja robię sobie kolację, widzowie fani. Po pierwsze jestem głodny. Ja musiałem różne sprawy sobie pozałatwiać, widzowie fani. Nie to, że będę na was czekać, kiedy zamówicie pozdrowienia. Bo ja myślałem, tak na logikę pomyślałem, że jak wrócę po 15, o 16 będziecie zamawiać. Myślałem, że będzie mnóstwo zamówień, a tu dupa. To ja idę wam na łatwiznę. Bo ja to bym pieprznął i się wami nie interesował. Sorry, widzowie wam, taka jest prawda. Bo ja przez ten czas sobie chcę odpocząć. Od pracy. A wy byście chcieli streama, tutaj. A coś mówiłem w sprawie wykopu. Mam wam powiedzieć, co wykop zrobił, komu wymierzył życie tej jednej osobie? No właśnie.
Jest coś takiego i to oficjalnie mogę wam powiedzieć, widzowie fani. To jest po prostu jedna osoba, która do dziś mam kontakt z tą osobą. Ta osoba się wkręciła na wykopie, weszła w połączenie z wykopem tego typu i po prostu zaczęło być niefajnie. No bo chciał wyjść z tego gówna, zaczęli go straszyć, nachodzić, podpalać mu dom, mieszkanie, wybijali mu szybę w domu. Normalnie. Za to się wykop się mścił na mojego kolegę, za to, że on powiedział sorry, ja nie jestem głupi jak wy. Ja odchodzę i tyle. A wykop zaczął się mścić. Ale coś wam powiem. Te osoby, które mu zrobili coś takiego, no to siedzą do dziś jeszcze. Do dziś siedzą. A nie powiem, kto to są na wykopie. No. <laughs> Tak wykop tej osobie chciał zniszczyć życie, że nachodzenie, wybijanie szyb w oknach, inne rzeczy. Co on zrobił? Mój kolega wiedział, gdzie ma zgłosić się o pomoc mieć. Szybko namierzyli tych łebków, bo to są małolaci byli. A tu uwierz się, że to są chłopaki z wykopu. I to małolaty jeszcze. Mieli jeszcze 18 lat. Teraz to mają 22 lata. Oni wylądowali za to, jeszcze za numerki. Ale przy okazji sąd dołożył sprawę właśnie tego, co właśnie koledzy zrobili. Bo on chciał po prostu wyjść z tego, jak się mówi, z gówna, a wykop zaatakował. Tylko wykop nie pomyślał, dzieciaki z wykopu, że policja ma dojścia, że oni sprawdzą.
No i wpadli w zasadzkę. Ale nie powiem jaką. Widzowie. Wpadli w zasadzkę. To było już, bo policja wiedziała, którzy to są na wykopie, tylko oni się kryli pod loginami różnymi, nikami tego. No i akurat nie fartem to się stało. No właśnie. A wy jako widzowie fani wchodziliście właśnie w ten sposób. A później macie do mnie pretensje. To miejcie do tych ludzi, którzy was namawiają. Czyli wykop. Mówiłem wam to pół godziny temu. Będziecie słuchali, będziecie tego, też będziecie mieli takie sprawy. A jeszcze gorsze mogą być, bo to teraz młodzież jest tak nakręcana nienawiścią, że to już tu mało poezja. Widzowie fani. Taka jest prawda. Tak jak mówiłem, życie to nie jest zabawa. Życie to nie jest zabawa. Życie się zemści. Widzowie fani. No i tak jest, że życie pokaże, gdzie jest miejsce tego człowieka, inne rzeczy. My sobie sami robimy przeszkody. Ale to robicie sami sobie przeszkody, a później się zastanawiacie się, jak to wyjść z tego. Myślcie, myślcie, wpadliście w ich pułapki, to myślcie, jak wyjść z tego. No dobra, koniec o nich gadania. Powiedziałem wam prawdę, a nie powinienem mówić wam źle fani w sprawie tych łebków z wykopu, co koledzy zrobili mojemu z mieszkaniem, ze wszystkim. Bo to was nie powinno obchodzić, ale chcę was uświadomić, jaki jest wykop. Mściwym i inne rzeczy. Ale to jest wasza obrażka. Ja idę na kolację, bo jutro idę do roboty. Tego typu. A właśnie. Zastanawiacie się. Tego typu. No dobra, uciekam, jak się mówi, na kolację, bo jestem głodny. A streama dzisiaj nie ma. Przykre, ale mówiłem, nie zawsze jest stream. I stream tak mieliście, 15-minutowy stream. Przypomnijcie sobie. Wejdźcie sobie na kanał, dajcie suba i obejrzyjcie mojego streama na żywo.
Co ja mówiłem tam sprawę wykopu, inne rzeczy, że wchodzicie w ich te zabawy i inne rzeczy. Dalej nie będę wam to tłumaczyć, bo nie ma sensu. Jak jesteście dziećmi, to bądźcie z nimi. Tylko tak jak powiedziałem, ja jestem dorosły, nie mam mózgu jak wy, widzowie fani, jako dzieci. Bang, bang, bang.